Siema dziki. A, dzisiaj nagranie z kuchni, będzie tylko kuchnia, no czyli jak kuchnia to jedzenie. A, będzie to, no będzie to... Do...
Jeszcze.
O, no dobra, no to przyszedł mały dzik, mały duży dzik.
Hej!
Siema.
Siema!
Siema. Siema, siema, mały duży dzik. Eee, <laughs> nagranie z kuchni, dzień, dzień jedzenia. E, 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 e. No, wszystkie gwiazdy YouTube, fitness, kulturystyki nagrywają coś takiego, więc no ja jako wschodząca gwiazda, e, zwłaszcza, zwłaszcza, zwłaszcza fitness, fitnessu, e, <laughs> też oczywiście nagrywam coś takiego, Tadek, ale idź już sobie, dobrze? Jak zwykle, zaczynam nagrywać i milion pytań do. <coughs> Tak więc przykładowy dzień żarcia, jak to u mnie wygląda, posiłków jest pięć, zaczynałem od sześciu, kiedy wskoczyłem jakby na ten, powiedzmy, system żywienia się, czyli przede wszystkim oddzielenie węglowodanów od tłuszczy, czyli, czyli oddzielenie paliw, to jest bardzo ważne. I co? Śniadanie. Śniadanie zaczynam mniej więcej dwie i pół, dwie i pół do trzech godzin od momentu, kiedy się zwlekę z wyra. Do tej pory nic nie jem, jedyne co to mniej więcej po godzinie strzelam sobie B C A A. Praktycznie jedyna jakaś tam odżywka, którą przyjmuję, no i kreatyna jako taki suplement. Nic, nic, nic poza tym, ewentualnie jakiś tam ten tribulus. <clears throat> Więcej, nic więcej nie polecam. Mm, no chyba, że ktoś nie chce jeść, no to wtedy niech się faszeruje sztucznym białkiem, tak, w prochu. Ja tego nie potrzebuję, ja mam czas, żeby jeść, żeby sobie zrobić, a jak nie będę miał czasu, to też będę sobie robił, też będę potrafił to ogarnąć, ale na tą chwilę nie muszę się takimi rzeczami przejmować, mogę sobie jeść, mogę sobie urozmaicać, urozna, uroz, no, urozmaicać, nieważne. Yy, ale jakoś tam bardzo sobie nie urozmaicam, mam stałe, dosyć, dosyć yy, sztywne menu. W każdym razie moje śniadanie, pokażę wam teraz śniadanko, które przed chwilą zjadłem. Tak to wygląda. No tutaj mały ten, mały pierdolnik, ale to nieważne. Czyli tak, jest biały ser, są jajka, ogóreczek taki do tam do zagryzienia do białego sera. I teraz tak, jeżeli chodzi o biały ser, czyli taka standardowa kostka dwieście pięćdziesiąt gramów, ja zjadam, jak widać tu już jednej czwartej nie ma, to właśnie na śniadanie zjadam taką jedną czwartą. Do tego zjadam dwa jajka, rozmiar L. I dzisiaj na przykład zrobiłem tatara. Zarówno ja, jak i żona lubimy tatara, dużo cebuli, dużo ogórka, dużo pieprzu, bez jajka, bez żółtka. Yy, tak więc tatar dosyć często się pojawia, dwa, trzy razy w tygodniu co najmniej. Zamienię z jakimiś innymi rzeczami, czasami jest to jakaś wędlina, no różnie, to tam, to, to jest jako, to jest jako taki trzeci dodatek, tak? Bo ser i jajka to jest stałe. Codziennie rano idzie pół kostki, yy, ten ćwiartka sera, takiej kostki i dwa jajka. Do tego, tak jak mówię, teraz na przykład sobie takiego ogórka tam przegryzam, parę plasterków ogórka do tego sera, żeby tak samego nie żuć. Yy.
I co? No i herbatka. I to jest moje, to jest moje śniadanie. Tego tatara zjadam tam, powiedzmy sobie, dzielę to na dwie porcje, bo, bo od razu dodam, że drugie śniadanie za mniej więcej dwie, dwie i pół godziny to jest dokładnie to samo. To jest druga część tego sera, znowu dwa, powiedzmy jedno albo dwa jajka. No i będzie druga, druga porcja tatara, czy tatara zjem około sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt gramów yy, tego mięsa samego, nie licząc dodatków. Tak, sto dwadzieścia pięć gramów yy, sera, no i powiedzmy cztery, cztery jajka, czasami trzy, czasami jedno i zjadam wtedy w drugą i dziennie wychodzą wtedy trzy jajka. Yy, no, ser, biały ser nie jest za, za specjalny, dlatego go dużo raz nie jem, a dwa, że jakbym zjadł, że nawet zjedzenie pół kostki naraz, już, już zaczynają się takie gazy pojawiać, czyli nie, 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 nie jest to za, do, za dobre dla mnie. Nie trawię za dobrze nabiału w jakichś większych ilościach. <clears throat> Ale taka jedna czwarta kostki na raz jedzona daje radę, nie mam problemów żadnych i jakoś tam się tam pewnie prze, prze, przerabia. Białko nie jest za dobre z, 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 nabiału, z białego sera. No ale z, jako, że to jest rano, organizm jest wypuszczony, to myślę, że tam przerobi odpowiednio to i, i raczej nie ma problemu, w większych ilości na pewno nie jadam i ogólnie tam ludzie nie polecają. E, trochę zamuliłem. Trzeci posiłek już dawno zjadłem, już robię czwarty, za moment będę jadł czwarty. Tak więc pokażę w ogóle, co zjadłem na trzeci posiłek. Pierwsze dwa to wam pokazywałem, pokazałem jeden, ale tak jak mówiłem, to yy, drugi to jest to dokładnie to samo. Na trzeci posiłek to jest posiłek węglowodanowy, same węglowodany i dzisiaj to było, znaczy zawsze to jest szklanka soku pomidorowego, którym popijam, tam doprawiona sól plus, plus, plus jakaś ostra papryka, lubię na ostro, plus dzisiaj to był pęczak, kasza, tak, czyli sto gramów kaszy. Bardzo lubię kaszę, kaszę, kaszę gryczaną, prażoną, tą ciemną, tą, tą bardzo lubię. To jest takie no do zjedzenia. Ostatnio kupiłem <laughs> słynną kaszę jaglaną. Jaglaka nie pozdrawiamy. No niestety tego się nie da jeść. Tego się po prostu nie da jeść. To jest chyba, jest, to jest chyba jest, jest jeszcze chyba gorsze od ryżu. Tutaj, żeby nie było, nie tu tych firm nie, nie promuję, nieważne, no takie jakie są, takie kupiłem, obydwie chyba były w promocji, dlatego wziąłem. Dobrze, że, dobrze, że to było w promocji, nie, nie. No to jest ohydne, to jest po prostu ohydne. Ja y, ryżu nie lubię, nigdy nie lubiłem, nie lubiłem i nie będę jadł ryżu. A ta kasza jaglana to jest praktycznie to samo co ryż dla mnie, bardzo podobne w smaku, konsystencja taka rozmaziana, może trochę przygotowałem, nie wiem, ale mniej więcej tyle, ile czasu na opakowaniu, dwadzieścia minut, tak jak większość tych kasz. I no to jest porażka. Bardzo lubię, tak jak powiedziałem, kaszę gryczaną, prażoną, tą lubię bardzo, biała gryczana może być. Pęczak taki no, średni, do zjedzenia. Tak jak mówię, tak jak, tak jak pokazywałem, no e, sokiem pomidorowym, szklanką soku pomidorowego i to całkiem ładnie wchodzi i gładko. I sok pomidorowy robi tutaj kupę roboty.
Więc to był właśnie mój trzeci posiłek, on jest taki zawsze, czasami są kartofelki, ee, kartofle lubię, ee, ale jako że no, mają bardzo wysoki indeks glikemiczny, bardzo, więc yy, no, siłą rzeczy jest duży wyrzut insuliny, czego ja muszę się akurat wystrzegać, jako ta insulinooporność, która u mnie jest, więc z ziemniaków na co dzień zrezygnowałem, ale też jeszcze jadam oczywiście, żeby nie było. Tak zaczynałem, że były ziemniaki na początku i efekty, efekty były, ale wolę, ale wolę jednak troszkę, troszkę rzadziej. Dobra, i to trzeci posiłek, a tu czwarty.
Chcę się napić.
Czwarty posiłek.
Tato, nalejesz mi wody?
trzysta gramów. trzysta, trzysta już ci nalewam. trzysta gramów yy, schabu. Normalne schab, schaboszczaki, dużo tłuszczu, trochę bułki, nie za dużo, tak minimalnie ile się dało, tylko obtoczyłem w tej bułce. Jako że miałem bardzo mało tłuszczu do tej pory dzisiaj, to mogę sobie spokojnie pozwolić na coś takiego. I tak na ogół jest, no to obiady to są różne, czasami nie są bardzo tłuste, no ale najwyżej sobie to wtedy dodaję tłuszcz z czegoś innego. No dzisiaj akurat będzie to takie tłuste. Yy... Miałem sobie do tego zrobić sałatkę z ogórków kiszonych, którą bardzo lubię, z cebulą, z pieprzem. No ale nie miałem czasu, byłem trochę zajęty, więc, więc po prostu, no do tego są ogóreczki kiszone. Taki standardzik, tylko bez kartofli, tak jest. I to jest właśnie, to jest właśnie jak tak zwany pies pogrzebany. To to jest <laughs> złem całego tego świata, że zjadamy tłuszcze razem z węglowodanami. I to nie może nic dobrego przynieść w dłuższym lub krótszym przedziale czasowym. Yy, no dobra, to się usmażyło. Normalnie bym pewnie wziął jeszcze nawet pa, w ten wręcz papierowy troszkę odsączył, bo to z takich trzech kotlecików to można spokojnie dziesięć gram, gramów tłuszczu yy, zostawić na tym papierze. Ale że tak jak powiedziałem, ja mam dzisiaj, dzisiaj miałem bardzo mało tych tłuszczy. Yy, to mogę sobie pozwolić na tutaj takie obficie obtłuszczone na zjedzenie tego, to będzie pewnie około, łącznie tutaj około pięćdziesięciu gramów tłuszczu, tak mniej więcej pi razy oko. Więc to spokojnie, spokojnie w mój dzienny zapas, yy, przedział tłuszczowy się wpasowuje. No, czyli ja się biorę za jedzenie. No i zostanie ostatni posiłek, kolacja tak naprawdę. Później teraz poleci trening po tym posiłku, troszkę później jak odpocznę. I kolacja, ostatni posiłek. Wcześniej to były dwa posiłki, kolacja też była tłuszczowo-białkowa. I, i ostatni posiłek już na sam na, na wieczór, tak późno, późno, późno przed snem w sumie, tak godzina przed snem, to była odrobina węglowodanów, niedużo. Teraz to trochę zmieniłem z racji tego, że też dorzuciłem już sporo węglowodanów do diety mi wpadło, już mam, już jadam po sto siedemdziesiąt sto osiemdziesiąt gramów, <clears throat> prawie do dwustu dobijam i lada dzień dobiję, na pewno do dwustu. To z racji tego, że tych węglowodanów jest dużo, to, to kolacja jest normalnie na dużej ilości węglowodanów i białko do tego bez tłuszczy, ale to kolację, kolację pokażę. Dobra, biorę się za szamę. Nara.
Kolacja. Kolacja dziki. A co dzisiaj na kolację? To też jest yy, mniej więcej zawsze, no bramy w jednym punkcie to samo. Już pokazuję. Czyli kasza. Tu się już gotuje kasza. sto, gra, sto gramów kaszy.
Moje cake.
Co ty chcesz?
Cake. Cake.
No już dzisiaj się witałeś, ale okej. Niech będzie jeszcze raz. Yy, sto gramów kaszy gryczanej, prażonej, mojej ulubionej. Tą kaszę bardzo lubię. O, paruję. Momencik. Dobra. A do tego będzie dwieście gramów kurczaka ugotowanego w przyprawach. Jest liść laurowy, jest ziele angielskie, dużo. Generalnie tego wszystkiego plus yy, no taka przyprawa, której nie używam tego, nie, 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 nie popieram używania tego, ale jako że to jest gotowany kurczak, taki trochę bez smaku mo może być, no to daje, to daje, to daje takie przyprawy coś a la kucharek. To nie jest kucharek, ale coś w tym stylu, czyli tam niby tam suszone warzywa, siedemdziesiąt procent to jest generalnie sól, więc e, dużo tego też. I ten kurczak w sumie ma jakiś tam smak taki całkiem znośny, całkiem to jest zjadliwe. Myślałem, że będzie gorsze, ale jak się dowali tego wszystkiego właśnie nie pożałuję, to on tam troszkę tym smakiem sobie przejdzie i jest, jest do zjedzenia. Razem z tą kaszą, aha, no i druga porcja pomidoru, pomidoru, soku pomidorowego. No, czyli wypijam dwie takie szklanki dziennie właśnie. No i to jest moja kolacja. Na tym kończę dzień. Jestem już po treningu. <clears throat> Wygląda, całość wygląda mniej więcej tak, tak przynajmniej na, na przykładzie dzisiejszego dnia to jest jakieś osiemdziesiąt do osiemdziesięciu pięciu gramów yy, tłuszczy, sto siedemdziesiąt do stu osiemdziesięciu gramów węglowodanów i około stu siedemdziesięciu pięciu, może nawet sto osiemdziesiąt białka. Aż tak bardzo mocno tego nie zliczyłem, pewnie jakieś dwa tysiące sto kalorii mniej więcej, czyli już tam, no już w każdym razie poniżej dwóch tysięcy raczej nie schodzę. dwa, dwa sto, tak, tak się kręci to w tej chwili. A waga powolutku sobie schodzi, więc jest dobrze. Metabolizm się podkręcił. Jeszcze chwilę tak podtrzymam i może jeszcze dorzucę ze sto pięćdziesiąt dwieście yy, kalorii, głównie z węglowodanów, może troszkę z białek. No zobaczymy, zobaczymy jak to będzie wyglądało. W każdym razie nie jest już źle, bo było dużo gorzej. Ci co tam w, w ogłoszeniach parafialnych to mówiłem zresztą, że tam kręciło się tysiąc sześćset, tysiąc siedemset i waga stała, teraz jest dużo, jest już trochę więcej tych kalorii i waga sobie powoli schodzi. No, tak to wygląda. Jako że jest to sobota, mm, jutro jest niedziela i dzień takiego zluzowania, tam, tam bo popularnie mówią na to, nazywają to cheat dayem, u mnie to tak zależy, czasami faktycznie nie wychodzi niezły cheat day, czasami niekoniecznie, jest tam jeden albo góra dwa posiłki takie luźne, gdzie tam nie patrzę.
Tylko po prostu sobie jem. Yy, Za chwilę, za chwilę pokażę coś tam, taki mały bonusik powiedzmy, a związany z, z, z tą niedzielą, a teraz, teraz już to już się ugotowało kasza, więc, więc ja sobie to wyłożę, yy, wyłożę na talerz i, i za chwilę wejdę jeszcze, jeszcze z tym bonusem. No dobra, micha wyłożona, niech to sobie chwilę przestygnie. Ja w tym czasie jeszcze parę rzeczy powiem. Yy, tak więc tak wygląda kolacja i tak zawsze jest to też kasza właśnie. A na zmianę na przykład jem to z jajecznicą z samych białek plus jakoś tam pięćdziesiąt gramów jakiejś chude, chudej, takiej naprawdę chudej wędliny do tego, żeby to w ogóle jakiś smak miało i dało się, i dało się zjeść. Mm, tam jest troszeczkę mniej białka, bo około trzydzieści gramów, tutaj dwieście gramów kury, no to powiedzmy te czterdzieści gramów. Ale to nie ma większej różnicy po całym dniu i tak. I to są w sumie kolacje moje. Zawsze, zawsze jest ta kasza z, z tym, z tym, z tym sokiem z pomidorów, a na zmianę kura, czasami indyk, chociaż indyk nie jest za pyszny, bądź, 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 bądź te białka z tą, z tą wędliną na patelni usmażone, bez oleju, bez, bez, bez jakiegokolwiek tłuszczu. <clears throat> Obiady, tak jak mówiłem, obiady tutaj raczej jakoś nie patrzę, są różnorodne, generalnie staram się jeść yy, zawsze te dwieście pięćdziesiąt do trzystu gramów mięsa. Podroby nie powiem, bo też się staram często jeść albo wątróbka, albo, albo jakieś tam żołądki, serca drobiowe. <clears throat> Jakieś takie bardziej skomplikowane sprawy się nie bawię. Jeżeli wątróbka, no to oczywiście, tak jak już kiedyś mówiłem, wieprzowa. No śniadania widzieliście, to tam, tam też zawsze wygląda tak samo, czyli zawsze, zawsze ten ser, zawsze te jajka, no i jakaś tam trzecia dodatkowa rzecz. Czasami jakaś wędlina, czasami jest to, często bywa to na przykład jak gotuję zupę, to jest mięso z kurczaka, to obrane takie, robię z tego sobie jakąś potrawkę, bo na, tak, na takim korpusie to sporo mięsa, co najmniej sto pięćdziesiąt gramów mięsa jest, więc jak się to obskubie, do tego później robię sobie jakąś potrawkę z jakimś sosem po prostu i to zjadam też. Mięso nie jest rewelacyjne, ale z tą potrawką jakoś tam z sosem przychodzi. No i co? No i to w sumie tak, i sześć dni jest takiego właśnie jedzenia. Małym odstępstwem tam jest powiedzmy jeden dzień, kiedy sobie zamiast tej kaszy, al, kaszy zjadam z bułką. Jest to dzień na ogół, kiedy piję browara. Wtedy jakoś nie mam ochoty na kaszę, zjem sobie tego kurczaka z bułką, tam powiedzmy jakimś tam keczupikiem czy musztardą. No i drugi dzień to niedziela, tak? No niedziela to ogólnie jest takim właśnie powiedzmy cheat dayem. Mam świadomość tego, że ta niedziela troszeczkę spowalnia efekty.
Bo na pewno gdybym w niedzielę też trzymał tą, tą michę, jak to się mówi, tak rygorystycznie, to, to by to wszystko szło, szło szybciej. No ale tak jak powiedziałem, mi się nie śpieszy. Dbam też o, powiedzmy, psychikę, więc, więc ta niedziela robi mi, że tak powiem, dobrze. Sobota już jest na ogół takim dniem, kiedy już nie mogę doczekać się niedzieli. O. I już jakby czekam na tą niedzielę. <laughs> Głupie trochę, bo człowiek czeka po prostu na żarcie. No też w niedzielę tam piję browarka sobie często, więc no to też ma jakieś, jakieś na pewno znaczenie, ale, ale chodzi o to żarcie. I w niedzielę w sumie, niedziela w sumie też jest dniem, kiedy menu jest yy, bardzo podobne, jeżeli chodzi o niedzielę, tak? Tutaj na przykład jest, yy, pokażę wam, lokowanie tak zwane produktu, zupka chińska, którą <laughs> zawsze w niedzielę zjadam. Trochę będzie tu słabo, bo ja akurat będę zasłaniał e, światło. Jest to generalnie, teraz to jest Vifon, ale przez wiele, wiele lat to należało do innej firmy. Vifon to przejął jakiś tam czas temu, nie wiem kiedy dokładnie, ale ja już tą zupkę jadłem naście lat temu. E, No jest ona zdecydowanie lepsza od tych wszystkich innych zupek. Tutaj wyjąłem, już rozpakowałem. Zobaczcie, są cztery, cztery, cztery torebeczki. Jest torebeczka, gdzie są suszone warzywa, chili, tłuszcz z, przy, z przyprawami, no i taki, taki też jakiś tam proszek.
Tato, jakie powikać?
Generalnie zupka jest świetna, to jest pikantna.
Tato, jakie powikać?
Uspokój się, Tadzio. Bardzo intensywny smak czosnku ma, dlatego między innymi ona, ona mi smakuje.
Tato, mogę makaron oklej?
No jest, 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 jest jej troszkę więcej i jest zdecydowanie lepsza od, od tej całej reszty zupek.
Mogę? Mogę? No daj mi, tato.
Jakby są jeszcze dwie inne, jest, to jest, to jest ta kimchi, jest tam jeszcze jakaś bodajże Lautai się nazywa, też jest całkiem spoko. Taki ma cytrynowy posmak i trzecia, nie pamiętam nazwy, tamta pamiętam, że mi nie smakowała w ogóle, e, była słaba.
Jakiego makaronu?
E, I to jest stałe też, to jest właśnie stałe menu moje niedzielne, tak. Codziennie, znaczy codziennie, co niedzielę zjadam taką zupkę sobie do śniadania. Jutro do śniadania jeszcze poleci jakaś tam pewnie bułeczka z... Kupiłem sobie pastę z makreli.
Tato, mogę makaron?
No i co? Obiad też jakiś będzie pewnie taki zmieszany, gdzie nie będzie, na pewno nie będzie rozdzielone tak mięso, mięso i tłuszcz, czyli białko i tłuszcz od węglowodanów. No, browarki jakieś, więc taki dzień raczej luźny. Aczkolwiek potrafię też go też, też, też nieraz zjeść, przytrzymać w miarę tą michę, odstępstwem tylko jest powiedzmy ta zupka i, i ewentualnie ten obiad, no. Więc to, to, to luźnie, zależy jak. Jutro będzie raczej taki mocno luźny ten dzień. Ale to wszystko, wszystko, wszystko zależy jak mam ochotę i jak, jak się czuję i tak dalej. Dobra. To byłoby chyba na tyle, jeżeli chodzi o michę. Tak to powinno wyglądać, jeżeli ktoś naprawdę chce, a, a zwłaszcza jeżeli ma jakieś problemy, jeżeli są problemy z hipoglikemią, słaba ta odpowiedź jest na insulinę, Za bardzo insulina wam pcha wszystko w tłuszcz, zamiast na przykład w mięśnie, jeżeli ćwiczycie, no to niestety trzeba trochę miskę przytrzymać i rozłączenie węglowodanów od tłuszczy, czyli tych paliw, bo to są, bo to są paliwa, które nasz organizm to używa jako paliw, jest tutaj bardzo dobrym, bardzo, bardzo dobrym sposobem.
Nie ma. Makaron ketchup.
Sama tłuszczówka potrafi poprawić już, już tą odpowiedź insulinową, u mnie tak średnio poprawiła, u mnie I F poprawił.
Lubię makaron. Mogę jedno makaronu. Mogę?
Tadek, rozpraszasz mnie i gadasz mi cały czas. No i dobra, no i to by było na tyle. Chyba wystarczy. Ja się zabieram za swoją miskę. No tak jak już powtórzę jeszcze raz, około sto osiemdziesiąt do stu siedemdziesięciu pięciu gramów białka mi wyszło, czyli tak w miarę dużo. Nie schodzę poniżej stu sześćdziesięciu i raczej nie wchodzę powyżej stu osiemdziesięciu. Bynajmniej na razie. Więc ten dzień taki idzie sporo tego białka, podobnie węglowodanów i jakieś osiemdziesiąt do osiemdziesiąt pięć gramów tłuszczy. No. Kalorie tam pewnie ze dwieście. I to tyle. I to tyle. Trzymajcie się i standardowo jak zawsze siła, masa, biała rasa. Na razie.
To jest tylko makaron.